Cześć wszystkim! W tym filmie opowiem Wam, jak przelać pieniądze z giełdy Binance na giełdę Bybit. W tym przypadku będziemy przesyłać U S D T. Po pierwsze wchodzimy na giełdę Binance i tutaj, jeśli wygląda to inaczej, możecie na przykład nacisnąć lewy górny róg i włączyć tutaj Binance Pro. Następnie wchodzimy w prawy dolny róg portfel, albo możecie również działać bez Binance Lite, to szczególnie nie wpływa. Po prostu żebyście się nie przestraszyli na to, że może być inny interfejs. Dalej. Tu mamy przegląd, portfel spotowy, futures. Potrzebujemy portfela spotowego. Z tego portfela będziemy przelewać pieniądze. Jeśli macie pieniądze na futures lub w Earn, musicie je najpierw przelać na portfel spotowy. Jak to zrobić? Obejrzyjcie wideo w opisie. Dalej. Klikamy na wypłata. Będziemy wypłacać środki i dalej wybieramy kryptowalutę, która jest nam potrzebna. W tym przypadku mamy tutaj U S D T, ale jeśli jej nie widzicie, możecie wpisać U S D T w wyszukiwarce i wybrać. Potrzebujemy wysłać przez sieć krypto, ponieważ będziemy wysyłać na inną kryptogiełdę. Tutaj musimy wprowadzić adres. W tym celu wchodzimy do aplikacji Bybit i w prawym dolnym rogu klikamy aktywa, depozyt i wpłać kryptowalutę, wpłać kryptowalutę. Wszystko. Tutaj w wyszukiwarce wpisujemy U S D T, albo jeśli już ją macie, to po prostu wybieracie. I tutaj mamy, zobaczcie, sieć T R C dwadzieścia. Tutaj zwykle są najniższe prowizje. Tutaj macie numer waszego portfela, na który będziecie przelewać. Klikacie przycisk kopiuj i tutaj wybieracie, na które konto możecie mieć zintegrowane konto, jeśli je zaktualizowaliście. Wybieram konto finansowania. Wszystko. Dalej wracamy z powrotem do Binance. Wpisujemy adres, który wybraliśmy, kopiujemy, wklejamy, wybieramy sieć. Także T R C dwadzieścia, Tron, oto ostatnia. Sprawdzamy tutaj, żeby na pewno była tutaj sieć T R C dwadzieścia. Wszystko, wracamy na Binance, wybieramy, ile będziemy przelewać. No na przykład przelejemy sto pięćdziesiąt dolarów. Wszystko, tak, wysyłamy, pozostawiamy portfel spot, wszystko. Tutaj prowizja wynosi jeden dolar. Jest to napisane i klikamy wypłać środki. Tak, otrzymaliśmy zlecenie, potwierdzamy.
I wykonujemy kontrolę bezpieczeństwa. Wszystko, płatność jest przetwarzana. Tutaj możesz nacisnąć Zobacz historię i od razu w zakładce wypłaty pojawia się to wasze wypłacenie U S D T i jest napisane, że jest w trakcie realizacji. Następnie możemy wejść na konto Bybit lub poprosić, aby ktoś sprawdził. Zwykle w tej sieci, przez którą wypłacaliśmy, przychodzi w ciągu trzech minuta. Wszystko. Minęła dosłownie jedna minuta, a ja mam już w aktywach ogólnych dwieście dziesięć dolarów. Oto w portfelu finansowania też. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeśli wideo było pomocne, zostawcie lajka, piszcie swoje pytania w komentarzach. Jeśli coś Wam nie wychodzi lub macie jeszcze jakieś pytania, o czym nagrać wideo lub doradzić Wam, na pewno odpowiem na wszystkie komentarze. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Miłego dnia. Cześć!